Dzisiaj sobie szakszukę zrobiłam. Tym razem z pieczarkami. Boże, gorące. Więc smacznego dla mnie. Słyszycie to? To jest dźwięk smutku. Ale nie na długo. Mam w zapasie. Więc jeszcze smutku nie ma. No hejka, witam się z Wami bardzo serdecznie z kuchni. Z podłogi tak naprawdę. <laughs> Dzisiaj mam w pla- zaplanowałam sobie y, umycie zmywarki w środku, y, wyciągnąć te kosze i y, uszczelkę wyciągnąć, umyć, wiecie, tam bla bla bla. Y, ja za bardzo nie lubię tego robić, o wiele bardziej wolę y, jednak zająć się czyszczeniem, mm, zająć się czyszczeniem pralki, gdzieś tam filtr wyczyścić, yy, yy, tą szufladkę na, na detergenty wyczyścić, ale akurat nie przepadam za zmywarką, ale trzeba jak najbardziej, a właśnie takimi rzeczami to ja się zajmuję. Yy, tak więc mm, w ramach może motywacji też waszej do sprzątania, jeśli wam się nie chce, to może, może. W ogóle tak pięknie słońce świeci, że się tego nie spodziewałam.
No siemka. Dzisiaj w ogóle odebrałam zamówienie z paczkomatów, dwa zamówienia, dokładnie z dwóch sklepów, z paczkomatu, ale nie kosmetyczne, ogólnie nie dla mnie, a na prezent dla mojego sześcioletniego chrześniaka na urodziny właśnie szóste. I tak się zastanawiałam, co by mu tutaj kupić, bo tak, no Lego wiadomo, <laughs> to Lego. Już za dużo tego Lego i tych autek też już za dużo. I troszeczkę tak inaczej chciałam podziałać. Ja to w ogóle robię takie dość nieoczywiste zakupy. Ja to faktycznie wyszukuję tych rzeczy przez internet. I tak samo zrobiłam tym razem. I wiecie co? Postanowiłam kupić takie klocki. To są Morfun i to są ogólnie takie mega duże, bo serio duże, zaraz Wam tu zrobię porównanie. Tak dla porównania tutaj mam te klocki Lego. Widzicie? Widzicie może? O, tak to zrobię. Może o, tak. No to... No jest różnica. I tutaj właśnie w tym zestawie mm, są, jest karta, mm, nie wiem, instrukcja, jak stworzyć cztery różne modele właśnie yy, aut. Tak, <laughs> już nie zagłębiajmy się w to bardziej, ale takie ciekawe, że tutaj w ogóle takie, mm, spójrzcie, widzicie, takie o, są elementy yy, i, i tutaj jest taki, takie coś, taki długi bolec, więc na to się tam e, koła i to po prostu też będzie się obracało. No ogólnie taki dość ciekawy, kreatywne też, inne, e, inne od wszystkich klocki.
E, więc jestem też ciekawa, co na to młody. E, I z drugiej strony mam e, też jeszcze bardziej kreatywnie. Tutaj mam zestaw z Maped. To jest zestaw z sześcioma markerami dmuchanymi. Właśnie jest sześć kolorów, jest dmuchawka, akurat ten zestaw właśnie, co ja tutaj mam. E, to popatrzcie, tutaj jest em, szablon, instrukcja obsługi, właśnie sześć markerów, e, ten, nie wiem, dmuchawka czy coś, że z jednej strony właśnie stoi się do ust i się po prostu dmucha, tak jak, nie wiem, balona, a tutaj się wciska właśnie e, flamastra i to później ma, właśnie jak się dmucha, to ma taki efekt dawać e, takiego sprayu właśnie, e, coś takiego. No i jeszcze tutaj jest sześć kart e, A pięć. Mm. Więc e, taki prezent tym razem zrobiłam. Tak na zakończenie tego vloga to chciałam powiedzieć, że młody bardzo się ucieszył z tych markerów dmuchanych, co Wam pokazywałam. Bardzo się ucieszył i nawet nie sądziłam, że aż tak się w to wkręci, ale faktycznie spodobało mu się to. I właśnie uważam, że te markery, co coś właśnie ja kupiłam, one są lepsze pod tym względem, że jest mm, inaczej wygląda ten ustnik po prostu. Że jest ta cała tam słomka z tym ustnikiem, ponieważ ten ustnik można umyć. A wiem, że właśnie takie markery jak aktualnie są w Biedronce, a przynajmniej były w ostatnim czasie, w niektórych Biedronkach, czy tam Pepco, coś takiego, to one po prostu tam trzeba coś tam przekręcić, tam wkład inaczej, tam włożyć i dopiero wtedy dmuchać. I tak mi się wydaje to takie mniej um, higieniczne. E, tak. No ale dobra, nieważne. E, jeszcze... A, jakby coś to pralka w tle pracuje. Obejrzałam jeszcze serial mm, The Last of Us z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tak, pod koniec chyba wyszedł dwudziestego trzeciego roku. Obejrzałam go dopiero teraz. Mm, ja w ogóle jestem bardzo, jestem fanką dużą e, gry The Last of Us jako pierwszej części. Druga mnie mocno zmęczyła, <laughs> żeby jeszcze tak śmiesznie było, ja nie, nie przeszłam tych gier jako ja, że na tej konsoli, czy tam na pececie. Ja oglądałam. Obejrzałam rozgrywki z gry. Dokładniej. Ale już tyle razy oglądałam, że się tak wciągnęłam w tą historię, że no cudowne to było. I, yy, i serial tak naprawdę obejrzałam z wielką przyjemnością dopiero teraz. Mm, I był naprawdę genialny, bardzo fajnie, niektóre wątki zostały inaczej wyjaśnione. Yy, I uważam właśnie, że gra aktorska świetnie, świetna jest po prostu. Ja tak naprawdę sobie nie wyobrażam innych osób, e, innych aktorów, żeby zastąpić po prostu innymi aktorami, aktor, ak, innymi aktorami tych, e, co teraz są. No nie! <laughs> Nie. E, więc bardzo mi się podobało, kozackie po prostu, świetnie. E, tak, ja, ja wiem, ja wiem, że były duże kontrowersje co do Belli Ramsey, która wciela się w rolę Ellie. E, jednak w serialu świetnie zagrała. Bardzo mi się podobało i mnie ona mocno kupiła. <laughs> Mocno mnie kupiła ta postać, jaką ona grała. Nie przeszkadzało mi kompletnie, że ta główna bohaterka różni się serialowa od, od tej z gry przedstawiona. No nie. Tak więc takim pozytywnym akcentem z wirującą pralką w tle kończę tego vloga. Życzę Wam cudownego tygodnia, bo zazwyczaj daję w, so w niedzielę tego vloga, więc cudownego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Cześć.